Cześć wszystkim. Minęły 4 dni, odkąd założyłam tutaj tę pryzmę z trocin i trawy. I najwyższy czas, żeby ją przerzucić. W tej chwili jest 65 stopni. Zabieram się do roboty. Przerzuciłam około 20 cm pryzmy i uznałam, że konieczne będzie podlanie, dlatego dam 10 litrów wody. Cienka warstwa usypana i kolejna warstwa, która wymaga podlania. I już poszło kolejne 10 litrów łącznie na taką małą ilość przerzuconej pryzmy. Wylałam 20 litrów wody. Zobaczcie, pobieram najpierw materiał z góry pryzmy i z jej boków. Tutaj. Ale zobaczcie, nawet już po tych 5 dniach widać różnicę, ponieważ tu te trociny są takiego samego koloru, jak były, kiedy je tutaj układałam, ale już kawałek dalej, raz, że są ciepłe, dwa, że są innego koloru. Zobaczcie, to jest tylko, no nie wiem, 10 cm różnicy między tą częścią wierzchnią, która najszybciej przeschła, a tą kawałek dalej. Ciekawa jestem, jak ta pryzma wygląda w samym środku. No tu, jak widać, jest ta różnica spora. Po usypaniu takiej wysokości idę po kolejne 10 litrów wody.
Nie wiem, czy widzicie, ale mamy tutaj obserwatora. Postaram się Wam pokazać. Jeżeli do tego czasu nie zwieje. Zobaczcie. Ktoś tutaj jest, kto nas podgląda i kto chce być nagrany. Widzicie tą piękną jaszczurkę? Jest ich tutaj mnóstwo. O, chyba się zawstydziła. Dobrze. No to mogę sobie dokończyć podlewanie. Kolejne 10 litrów wylewam tutaj na tą pryzmę. A dla tych, którzy mają styczność po raz pierwszy z kompostowaniem, dodam, że prawidłowe przerzucanie pryzmy polega na tym, że w pierwszej kolejności przerzucamy te wierzchnie warstwy, czyli górę i boki. To są te warstwy, które najszybciej przesychają i najwolniej się rozkładają. Więc żeby w miarę wyrównać rozkład materii, należy najpierw właśnie te wierzchnie warstwy przerzucić na spód pryzmy i dopiero potem to, co ze środka, przykryć nowo usypaną pryzmę. To powinno właśnie nam przyspieszyć kompostowanie całej pryzmy. Zobaczcie, jak bardzo zbija się trawa. Powstają takie właśnie placki. To w zasadzie cała tutaj trawa, a przynajmniej większość tej trawy jest tak właśnie wyzbijana. I przy przerzucaniu staram się to właśnie rozdrobnić. Jeżeli teraz tego nie zrobię, to jest ryzyko, że to zacznie podgniwać, będzie się jeszcze bardziej zbijać. Teraz dosyć fajnie mi się to udaje rozdzielić, dosyć łatwo, ale z czasem już nie byłoby tak łatwo. A teraz pora właśnie po kolejną konewkę wody. Możecie się zastanawiać, po co aż tyle podlewam. Ale Powodów jest kilka. Pierwsza to te właśnie wierzchnie warstwy są najbardziej suche, w związku z czym potrzebują największego podlewania. Dwa, to są trociny. One są same z siebie bardzo suche, zwłaszcza że to nie są trociny, które były ze świeżego drewna, tylko już takie, które pod zadaszeniem sobie czekały przez jakiś czas, więc one zdążyły dobrze obeschnąć. I trzeci powód jest taki, że na zewnątrz jest straszny upał i przez najbliższe dni zapowiada się, że tak będzie. Bez odrobiny deszczu, bez jakiejś takiej zwiększonej wilgotności powietrza. W związku z tym istotne jest, żeby tutaj tą pryzmę dobrze nawilżyć. I tak właśnie robię. Kolejne 10 litrów wylewam tutaj na tą pryzmę. Zobaczcie. Ewidentnie trociny zmieniają kolor. Są bardziej, w tym momencie bym powiedziała, rude, aniżeli były wcześniej. Chociażby porównując tą warstwę, która była tutaj z wierzchu. Ja już większość pryzmy po bokach przerzuciłam. Została mi jeszcze ta część, ten środek. Dlatego pozwoliłam sobie na usypanie nieco większej warstwy bez podlewania, ponieważ widzę, że ona oczywiście wymaga podlewania, ale już nie tak obfitego jak te pierwsze warstwy. Czyli tutaj już mogłam sobie pozwolić na to, żeby ta warstwa była nieco grubsza, ale oczywiście właśnie w tej chwili będę ją znowu przelewać 10 litrami wody.
Zupełnie inaczej się podlewa. Postaram się Wam pokazać. Chodzi o to, że te zrębki, tym razem to nie jest kompost zrębek, ale te trociny piją. Widzicie? To wszystko wchodzi do środka, nie muszę czekać, aż te zrębki się napiją, tylko po prostu wszystko ładnie mi spływa w głąb. Wcześniej, mimo że podlewałam drobnym sitem, ta woda tak ładnie się nie wchłaniała, jak właśnie w tej chwili. Także widać zmiany w przeciągu tych 4 dni. Zobaczcie, jak to wszystko paruje. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Na pewno widać, ale mimo 30-stopniowego upału to wszystko pięknie mi tutaj paruje. Nawet nie próbuję tego dotknąć. Staram się zrobić takie ujęcie, żeby było to jak najlepiej widać, bo pod słońcem nie jest to tak dobrze widoczne. A już teraz mniej widać to parowanie. Natomiast fajnie to było przed chwilą widać. I co jest też fajne, nie wiem, czy uda mi się to dotknąć, ale zobaczcie, że te zrębki tutaj zaczynają, Boże, nie zrębki, co ja mówię, te trociny są bardzo gorące, ale zobaczcie, jaki kolor zaczynają przybierać. Część tutaj właśnie mi tutaj zjechała z tej pryzmy i ja ją pobrałam, tą część właśnie stąd. Widzicie, tu też jest wyraźnie ciemniejsze niż obok. O, i nawet zobaczymy to tutaj. Jest ta część taka bardziej ciemna. No zobaczymy, co będzie za 2 dni. Zobaczcie, większość pryzmy już przerzuciłam. Cieszyłam się, że jest momentami aż ta trocina czarna, a tu taka niespodzianka, zobaczcie. Na spodzie pojawiła się jasna trocina. Tam najwyraźniej nie dotarła odpowiednia ilość wody.
I ta zrębka, oj, cały czas mówię zrębka, mam na myśli ta trocina, zobaczcie, jest jasna. Chociaż zaraz zobaczycie, skąd ją wydobyłam. Praktycznie jestem już na samym dnie tej pryzmy. Tu już jest widoczna trawa, na której ta pryzma była ułożona. I zobaczcie, w tym miejscu właśnie z tej dziury wyciągnęłam taką oto część trocin. No i coś tam delikatnie czuć wilgoci, ale niewiele. Jest praktycznie taka, jak była, kiedy tą pryzmę tutaj usypywałam. Dlatego tak istotne jest dosyć częste przerzucanie, jeżeli chcemy, żeby to wszystko było fajnie napowietrzone, i podlewanie, bo przy przerzucaniu zawsze widać, czy coś trzeba jeszcze podlać, czy jest wystarczająco pryzma wilgotna. Tu już jest troszkę chłodniej przy samej ziemi, dlatego mogę sobie tak dotykać, ale jak widzicie, jest ta trocina zróżnicowana. Gdzieniegdzie jest lepiej już przerobiona, ciemniejsza, gdzieniegdzie jest taka całkiem jasna, zobaczcie, nawet się zbijająca, a gdzieniegdzie, chociażby w tej części, piękna, czarna i tak ciepła, że ledwo ją tutaj utrzymuję. Kurczę, ale ładna. Taka by mogła być już cała ta trocina. Tak to wygląda po tych 4 dniach. Dziś mamy dokładnie piąty dzień. Pierwszego dnia usypywaliśmy, potem do czwartego dnia nie robiłam nic zupełnie i dziś piątego dnia właśnie sobie tą pryzmę przerzucam. I ja teraz nie będę jej podlewać. Przerzucę sobie tą resztkę, która mi została i wtedy paroma konewkami wody będę tutaj ją podlewać. Pryzma usypana. Tu już nie mamy nic. No i teraz pora ją podlać.
Wylałam z góry 30 litrów wody. Na razie to powinno wystarczyć. A teraz pora, żeby to bardzo dobrze przykryć, żeby ta pryzma nie traciła wilgoci. I biorę się za przerzucanie pryzmy obok, pryzmy ze zrębki, ale o tym w innym filmiku. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.